Też jeden. Amen. Powalony.
Ja dojeżdżam. To chyba ten Alt Huskersa.
No vittu onpa näköjään.
No gdzieś idzie. No.
<laughs> Dobra, to to. Nie no.
Nie mogę przecież. Co to jest?
Ihan saata.
Leż.
No, powalony. Ale zadowolony.
Siemano, z tej strony Włodar, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj może nie będzie jakiegoś nowego zestawiku, bo będzie gameplay z Welgunem i z Brenem, czyli no taka top meta aktualnie. Generalnie buildy macie tutaj. No i to były takie gierki z turnieju, które stwierdziłem, że warto dać na kanał, bo e, pierwszy raz mieliśmy tak wysokie miejsce e, właśnie w turnieju na First Bloodzie, gdzie graliśmy trójeczki, no i brakło nam dwóch punktów, żeby wygrać e, ten turniej, żeby zdobyć pierwsze miejsce. No niestety skończyliśmy na drugim. No i gierki generalnie bardzo mocarne. Ja sam byłem w szoku, co tam się w ogóle działo, e, bo normalnie chodziliśmy rozdzieleni na trójkach, no i sam roznosiłem składy, także gierka przyjemna. Pozwólcie, że wam ją zaprezentuję, także miłego oglądania.
Oni też już bili w tym ammo dużo.
Ładnie zatańczył to takim szoku.
No jeden poleciał na balon, a drugi siedzi. To...
Oj, snajperki tam słyszę.
O, jest grane.
Nie! Jaki pech!
Nie, dobra. O, co jest. Tutaj, tutaj jest niebieski też.
Mann, weil ich mir Platten drin fliege, der echt
I Despek jak możesz.
Mogę.
Kurde, gdzieś on wysoko jest, od pika mnie biją. Na duchu, od napiku. Więcej, dwójka przynajmniej.
O, to da radę jechać? Oj, oj, oj.
Nie, nie, nie. Dwóch, poduszki przynajmniej.
Jest tutaj. Biegają.
Ta, ta, ta.
Kewa bez życia.
Okej. Okay. Próbuję to od prawej iść bardziej.
Nie, rewelacyjne, rewelacyjne. Coraz bardziej mi się podoba ta mapa, jak nie mogę biec pod górę.
<laughs>
Good game design.
Rewelacyjny.
Idą zbyli do ciebie już?
Leci to. Jeden mniej. I tu.
Auto ma jeszcze jeden. Na aucie jest.
Gdzie? To moje auto było, halo?
Chyba jest. Leży. Ej, przede mną typ jeszcze.
Palcem też.
Skewa jest. Eee, poleciał w dół.
Nie macie może B S P, co?
Jeszcze więcej. Na górze jest.
O, ale nogi połamałem. Oj, oj.
Nie ma mnie.
Tego wiesz. No, nóżki połamałem na chłopakach.
Szkoda.
No i co z tymi typami?
Zaraz palę. Za sto metrów.
Jak te pojazdy tragicznie jeżdżą.
O!
O Jezu, trzech chłopaków, dobra, umarłem, ale to jest silniejsze niż
Na dachu jest typ jeden.
Mam tyle siana i ja cały czas do sklepu nie idę, nie?
O, dobra, nieważne. Nie umiem.
Ale Niemiec, ty. Co się wydał na mnie.
Ja pierdź...
Dwóch snajperów.
Mark, nie żyjesz?
Masz, no, no. Na bezpie. Leży.
O, o, o.
Żuki, straszne żuki. Leży jeden. Amen. Powalony.
Ja dojeżdżam. To chyba ten Alt Huskersa.
No vittu onpa näköjään.
No gdzieś się. No.
<laughs> Dobra, to to.
Nie mogę przecież.
Nie
Co to jest?
Und ja ammuin sitä ihan saatan.
Leż.
No, powalony.
Uuu!
Ale zadowolony był. Uuu.
No to woda!
Kurwa, no bo ja mam jakąś gierkę życia. <laughs>
Znowu?
Aha, myślałem, że to ten chłop.
Dobra, Airfield, patrz, ludzie na Airfield w końcu.
U mnie jest pięciu typa jeszcze.
Ej, co jest? Przecież to było... A, są, na H, na H, na H, dawaj z no.
No Mario zabiliśmy. It's me, Mario. Dobra, ławek po drodze. No pięknie.
<laughs>
Biegł przez płotki.
Tam się raczej spocone typy biją.
Ale zrzut by siadł.
Kurda, muszę na ten sklep w końcu pójść. Ile można?
Męczarnia, bieganie bez sprintera, jak mi się kiedyś przestał grać.
Mam z dwadzieścia koła.
Ej! Nie da się podejść do trzech.
Ej, tu, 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 Na Marku. Cały team tam był i mają strefę.
To czemu wyparowali?
Duchy, duchy, duchy.
Coś dalej łapie na krawędzi. Tu biegną bliżej. Oj, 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 oj.
Bez kewa ten jeden.
Też bez kawa jeden. No i nie przebiegnę, nie trafię ci. Przebiegnę. Uhu.
Walony jeden. Celuje mnie snajper.
Gdzie jak tam biegną?
Uuu, przez pas trzeba.
O, w dupę.
O, chłopak poleciał.
Oni już do mnie walili.
To z jego kumplami.
Hmm.
Powinno być trzech, nie? A, ty wiesz co? Patrzcie, zazdroszczę. O, stówki brak na U A V.
Macie? A nie macie.
Tak, mam, mam, palę ci. Bo jedno miałem w plecaku, ale chciałem kolejną wziąć.
Ej, nad nami. Niebieski.
Nie wiem, ile tu zobaczyć, może leży stuwa. Nie leży. Tutaj też trzech. Jeden
Ja mam jakiś spocuchów u siebie, kuźwa. Trzech typów.
Tych na zielonym? A nie, dobra, to ja inny.
Na zielonym, no.
Dobra, dobra, dobra. Na pomarańczce mam jeszcze trzech, żeby się do ciebie przebić.
Mamy U V? Mamy U V?
Nie. Tylko O nie, slajdujące szczury.
No czemu on nie dostaje? Powalono.
Der Klasse hat mich geholt.
Dobrze.
fünfhundert.
Pieprzona strefa, stary, czemu ona jest taka szybka? Uciekaj, uciekaj już od tej strefy.
Tak, ale tego gościa chciałem trzymać.
To jest szybka strefa, wiesz?
O! Ej, w domku tam Amades przed nami, jeden powalony leży.
Więcej? W sensie ten niebieski, tak? No to weźcie tam dojazd w trójkę.
Tak, tak, tak. I za nim jest jeszcze. Bez kewa jest zabity, dobra.
Nice.
Macie kewy? Bo mam zero.
Patrz.
Ej, tu jakiś nalot był.
Przeduję? Tu.
Nice, nice.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden przede mną. W środku w domku.
W domku.
Ilu wy ich tam macie?
W środku domku, środek domek.
Na lewo przebieg w domku. Jest w domku cały czas. O, zabity.
Czemu on uciekał?
Dobra, trzech gości, dwa teamy.
Powiem...
Czemu on w którą stronę uciekał?
Nie wiem, <laughs> dziwna akcja.
To może bił tutaj od tej sklepu? Ja, ja palę, ja palę.
No nie, nie widziałem. Ja się wcale.
Trzy osoby zostały.
O Jezus, ale trochę mnie wystraszyłeś, powiem. Dalej, high ground dotrzymają.
Tam, trzymajmy, trzymajmy po prostu to, żeby znowu nie
E, bliżej gościu, bliżej do szafki, bliżej do szafki.
A, strefkę to można trzymać elegancko.
Nie?
Dobra, to wytrzymajcie strefkę, ja idę nadrobić.
Dobra, dobra.
Stracony czas.
Na zielonym to zero obity.
Ja.
Na górze tam jest.
Ej, dwie osoby zostały.
Dobra, to jeden na górze na zielonym na pewno.
Jak zobaczycie, że zeskakuję.
O, mogli na prawo pobiec. Ja nic nie widzę. Strefy już nie ma.
Mam prawo pobiegnę.
Kewa, bez kewa.
Powalony jeden.
Powalony.
I po lewej jeszcze, po kewie.
Les zero.
Zabity.
Tak.
Nice.
Nice, nice.
A!
Jeden.
To nawet lepiej, patrzcie, tutaj mamy dwa T plus...
Trzeba było daleko.
Biega wam do góry.
Uważaj, Mades. Na, na piętrze jest typ.
Jeszcze po drugiej stronie jest.
No.
Z kewa.
Ja nie mam ammo nic.
Chłopak.
Ej, mordo! Ominął cię!
Co?
Tam był typ!
Kurwa, myślałem, że to Amades.
Pokój, pokój, pokój ostatni.
Niech zgadnę, tu jest trzysta życia, nie?
Tak.
Ludzie mają.
Znaczy sto pięćdziesiąt plus trzy kewy.
No to gościu miał dwa kewiki. To mi ktoś robił.
Na mnie! I ja pieprzę.
Eee.
Co robi?
Zajebał mi z kolby dwa razy. No myślałem, że widzisz.
No dobra, jeszcze inny. Muszę pomóc. Może nie, innych się nie łapałem, bo
Ale mordeczki za tą poprzednią gierkę to lajki muszą być, kurna.
Nad nami typ, morda.
Te sto pięćdziesiąt musimy nabić. Za tamtą gierkę to must.
Tylko z S M G.
Po prostu must.
Jest, jest pomiędzy. Chcę tu pomóc.
A gdzie oni są?
Tam.
No ja tu fruwam.
Tego sklepu, tam, tam, tam.
Kurna, biją się tam. Ja to muszę lecieć, stary. No nie mogę tego odpuścić.
Tak, tak, tak. Już dobiegam.
Jeden. Oni raczej wiedzą o tobie, wiesz? S P K mnie.
Kurwa, oni są w bunkrze?
O Jezu! Tam okno.
Masz. Zero! Tam dwie osoby masz przynajmniej.
No i dobrze to powiedziałem. Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
W środku masz Amadas.
Ale góra, dół? Góra.
Dół, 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 dół.
Dół?
Dół gościu jest.
Cudem. Ja tu nikogo nie zapraszałem, halo? To mi pokazuje.
Tak daleko?
Ale tam balonik jest potem też.
Tak.
Ja mam takie tarapaty, mordy, ale mam czterech typów tutaj. Czy trzech. No kurwa, no ile oni będą we mnie walić?
Ty przede mną, na ruinach. Chyba widział mnie? Obity trochę.
Prawej dwóch!
Jej. Dobra, dawaj do Włodara od razu.
Pan. Szybko się ten pojazd rozwala, taki yy, z działkiem na przykład.
Dwie, trzysta ammo jakieś z Brena.
O Jezus. Rozwaliłem pojazd. czterdzieści ammo mi zostało.
O kurwa, jak dobrze, że tu przyszliście.
Ja pieprzę, no i łeb z snajpy.
Na górę.
Na górę wszedł. Nice.
Ja, das war
Macie sklep obok, jak coś. To jest dobra gierka, panowie. Fokus, full focus. Zwierzyna, potem trzeba iść po to.
Rzucam sianko, będzie na ławkę.
Po dropa idę.
Ja też.
Ja też idę na zrzut.
Lotnik spadł. Biorę furtkę. Ty tam kasujesz, już widzę.
No jeszcze dwóch zostało.
Jest, podzielił się.
Dobra, koronkę biorę kolejną i na pomarańcz. Tam było ich od cholery.
Oj tam.
Dobra, ten pomarańcz chyba trzeba iść tak czy siak.
Tak.
Kurwa. Wezmę tą koronkę kolejną. Jest typ! Na górce.
Dobra, wywabiam go klasterem.
Powalony, jest jeszcze jeden. Na lewo pobiegł jeszcze jeden.
Na lewo od niego, tak?
Kurwa, nie mogę go dobić, ta.
No fajnie klaster.
I don't even know how you can see.
Dobra, te pojazdy to też jest po prostu rewelacja.
Dwóch ich, ta?
Hmm?
Bez kewa jeden, powalony, drugi zero ma. Trzy kawki użył. Zero! O, pięknie.
Nie wiem, czy jeszcze jeden nie biegł.
No wipe'a w sumie nie było.
Jakby któryś bardziej w prawo zawijał. Nawet poza mapą.
Dziwne, dziwne, że wipe'a nie ma. Dobra, tego już zrobię.
Pomogę ci, na wszelki wypadek, bo asekuracja.
Nie, no nie wytrzymam!
To był na duchu jeszcze.
No.
Dobra, zrobienie. X-Lasta trzeba kupić.
Cztery razy w tym meczu dostałem łeb stara.
Rzucam ci sianko.
Dobra, musimy całą resztę lobby zabić. czternaście osób.
A, rozwaliłem. <laughs>
Ty unieruchomiłeś tylko. On sobie i tak jedzie na unieruchomienie.
Tak, dzieje. Dobra. Ja nie, nie wnikam, co tu się dzieje w ogóle.
To trzeba.
Ja im rzuciłem, patrz, Estera, a oni o tym nie wiedzą. Zaraz będzie, o, no to jest tą grą, zero
O Jezu!
Wszyscy? Patrzcie, Mark, Mark na nim.
Jednego powaliłem, ale...
Tu!
Weź go od razu? Palę.
Kurwa, na chłopa mi nie dobiło.
Palę wam od razu, B S P.
I karaczanek coś będzie podgryzał z tyłu. Biegają.
Do bunkru wskoczył chyba.
Tu! Oj, banie dostałem.
Fuck. Jesteś safe?
Ja się podniosę, podniosę się.
Szady mogliby ci kupić od razu.
A, się podniesie się, podniesie się.
Podniosę, podniosę.
On przebiega w ogóle na drugą stronę.
Wraca po mnie wariacik. Planuję.
Dobra, pamiętaj, że w tym bunkrze jeden siedzi.
To jest bunkier jakiś.
Tak, tak.
A zabiłeś tam tego, co sobie.
Tego tam daleko tak. Mi ammo zaczyna brakować.
Dobra, ja nie wiem, jak się dostać do tego bunkru, ale to muszę wejść.
No nie wchodź, nie wchodź, bo on, on ma... Wyszedł z niego. Zero ma. Nice. Yy, muszę go zlutować. Miał dużo ammo?
Palę wam B S P.
Ja mam boksika dla ciebie specjalnie.
Ej, dwóch lotników leci jeszcze.
Dobra, miał dużo. Dobra, dobra, dobra. Sześciu gości zostało.
A tu jest jakaś grota. Uuu. Uuu. Niczek też nad nami.
Ten, ten jeden jest obity już w ciul. Ten, ten co go oznaczam. Fuck. No nie, wylądował. Ale do ciebie X on jakoś poleciał.
Ja nie biję nawet, stary.
On ma zero.
Sensu ja mam bić.
Fuck, no dobra.
Grajcie, grajcie.
Radzisz sobie tam, Amadas?
Mhm.
Dobra, podejdę tak czy siak. Dobra, nice, pięknie.
Dwa teamy zostały.
Yy, trzech gości, dwa teamy i dobra, i, i wiemy gdzie są. I lotnik jeden jeszcze.
E, duch, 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 duch.
I rzuć mi kasę. A nie, dobra, nieważne.
Rzuciłem już, rzuciłem już.
Nie, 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 i tak nie ma sklep. Dobra, dwie osoby zostały.
O, ten konwój jebany bije.
Lotnik jeden, lotnik leci.
A to ja widzę dwóch.
Dawaj tak lotnika.
Dobra, zbijam go.
Tu idzie ostatni, tu idzie. Mark. Ostatni lotnik.
Dobra, dobra, ja... Nice.
Nice.
O!
Dobrze!